Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na pierwszy projekt DENKO w 2016 roku. Zobaczcie, ile od ostatniego projektu DENKO udało mi się zużyć. Bardzo dużo, nawet ostatnio były małe straty, ponieważ ta torba mi się przeważyła, wszystko mi się wysypało i rozbiła się jedna świeca, ale o tym Wam wspominałam w którymś vlogu. Dobra, przechodzimy do projektu DENKO, bo tego jest naprawdę trochę, a też nie chcę, żeby ten filmik był jakiś długaśny. Pierwszy produkt, który Wam dzisiaj przedstawię, to jest mydło do rąk Bath & BodyWorks Sweet Cinnamon and Pumpkin. I powiem Wam, że jestem rozczarowana tym zapachem. Spodziewałam się naprawdę dużej ilości cynamonu i dyni, niestety tak nie było, zapach był taki bardzo sztuczny. Zużyłam oczywiście, no bo kupiłam to mydło, ale nie powaliło mnie na kolana. Zresztą wspominałam Wam we vlogu, dlatego nie będę się rozwodzić. Kolejny produkt to jest Balea, jest to kremowy żel o zapachu arbuza i był obłędny. I powiem Wam, że biorąc pod uwagę te wszystkie żele, które ostatnio z Balea denkowałam, to ta wersja kremowa jest najlepsza, a zapach jest po prostu nieziemski. Tak pięknie pachnie arbuzem, że ach, odkładam, bo mam ochotę na arbuza teraz. Także bardzo fajny żel, w bardzo przystępnej cenie i dostępny w drogeriach DM. Kolejny produkt, już jako drugi w przeciągu ostatniego czasu, to jest żel oczyszczający liście manuka na dzień i na noc. Bardzo fajny produkt, tak jak Wam powiedziałam, to już jest moje drugie opakowanie. Nie przesuszył mnie, nie podrażnił, radził sobie z demakijażem, bo ja go używałam na przemian, czasami dwa razy dziennie, czasami raz dziennie, czasami tylko wieczorem, po prostu w zależności jaką miałam ochotę. Sprawdzał się u mnie, nie używałam nic więcej, jeżeli chodzi właśnie o tą serię liście manuka, ale może jak będę w Polsce, to na coś jeszcze się skuszę. Żel bardzo fajny i ja go tutaj kupiłam pierwszą butelkę, którą zdenkowałam jakiś czas temu, ją Wam pokazywałam. Kupiłam w polskiej hurtowni, a tą przywiozłam sobie z Polski, także bardzo fajny żel z Ziai. Kolejny produkt to jest po prostu hicior. Słuchajcie, ostatnio byłam w Rituals, tak, Rituals i robiłam zakupy, bo dużo mi się produktów pokończyło. To jest peeling do ciała, który pachnie fenomenalnie. To jest Sakura Scrub i powiem Wam, że z tych wszystkich zapachów, które do tej pory miałam z Rituals, to jest zapach najpiękniejszy. Tak pięknie pachnie, naprawdę, jeju. Ach, jak będziecie w Rituals, naprawdę powąchajcie sobie produkty o zapachu Sakura Scrub, bo one są nieziemskie. I powiem Wam, że uwielbiam ten peeling, super peelinguje ciało, fajnie nawilża, nie zostawia tłustej powłoki na naszym ciele, nie kleje się po jego użyciu. Naprawdę, jeżeli chodzi o peelingi, to dla mnie to jest numer 1, dlatego czeka na mnie już nowe opakowanie, ponieważ teraz już jestem na etapie denkowania tego peelingu z Balea. Czeka już na mnie nowe opakowanie, ale więcej o produktach z Rituals powiem Wam w haulu. Także fenomenalny peeling o cudownym zapachu, sprawdźcie, jak będziecie w Rituals, a przede wszystkim jeszcze bardzo wydajny. Super, naprawdę bardzo fajny produkt. Kolejny produkt jest to odżywka marki Balea i jest to ta wersja profesjonalna. Jest to odżywka, która ma trzykrotnie zwiększyć objętość naszych włosów, tak mi się przynajmniej tutaj wydaje, tak tłumaczę sobie po swojemu. I powiem Wam tak, ja nie zauważyłam objętości na moich włosach, nie wiem, moje włosy są cienkie, bardziej takie przyklepnięte, nie wiem, nie zauważyłam tej objętości, ale fenomenalnie nawilża włosy, odżywia, są miękkie, są sypkie, fajnie się układają. Powiem Wam, że porównywalny efekt do tej maseczki brązowej, którą co jakiś czas denkuję, ona jest chyba z olejkiem arganowym. Cena śmieszna, bo ponad euro, euro 30 czy euro 13, a jest to fenomenalny produkt, naprawdę jestem zachwycona tymi maseczkami. Jeszcze mam chyba dwie brązowe, więc cały czas używam, jedną mam w łazience, drugą jeszcze mam schowaną jako zapas, ale tylko będę miała dostęp, na pewno do tych maseczek wrócę, bo są tanie i naprawdę działają, przynajmniej na moich włosach. Kolejna maseczka, a to była odżywka. Kolejna maseczka to Macadamia Deep Repair Mask i powiem Wam tak, u mnie ta maseczka się sprawdziła. To jest chyba już drugie albo trzecie opakowanie, nie pamiętam dokładnie, już straciłam rachubę. W każdym razie ona naprawdę na moich włosach działała. Ja z efektu byłam zadowolona, ale jak mam być tutaj szczera, ponieważ do tej maseczki nie mam dostępu, muszę ją zamawiać albo online, ewentualnie czasami ją spotykałam w TK Maxie i tą właśnie spotkałam i tą kupiłam, ale jak mam być szczera, to ta maseczka kosztuje grubo ponad 20 euro, ta kosztuje euro z czymś, a efekt na włosach jest taki sam. Fajnie się sprawdza, naprawdę rewelacyjnie się sprawdza. Tak jak Wam powiedziałam, w przypadku moich włosów, bo też są bardzo miękkie, bardzo sypkie, odżywione, nie plączą się, ale po co przepłacać ponad 20 euro, jak mogę sobie kupić produkt z Balea i mieć prawie taki sam efekt na moich włosach. Także fajna, ale cena jest zdecydowanie wysoka, lepiej sobie kupić tą. Więc jak macie dostęp do tej Balea, a używacie tą, to sobie po prostu przetestujcie odżywkę z Balea i porównajcie, bo mówię, tutaj macie produkt dużo tańszy, a tutaj macie produkt dużo droższy. Widzę, że się patrzę w pogląd, ale nie widzę, czy Wam pokazuję te produkty, czy gdzieś za nisko ich nie trzymam. Także fajna maseczka, ale cena jest wysoka, jeżeli chodzi o nią. Kolejne dwa produkty, więc szybko Wam pokażę. To będzie dalej Balea. I chyba już więcej żeli nie mam, to będą ostatnie żele Balea, które udało mi się zebrać do projektu DENKO. Tutaj mam Paradise Beach i Tropical Sunshine, będzie to taka linia letnia, bo ja je kupiłam w okresie wakacyjnym i powiem Wam, że zapachy fenomenalne, ale jakbym miała wybierać, to jednak te kremowe są lepsze. Ale wiadomo, przetestowałam, zapachy mi się bardzo podobały. Cena też bardzo przystępna, bo te żele kosztowały 50 centów czy 3,60, jakoś tak. Wiecie zresztą, że jeżeli chodzi o Balea, to te produkty są w bardzo przystępnych cenach, także bardzo fajne żele, zdenkowane.
Kolejne dwa produkty będą to mydła z Bath & Body Works, są to mydła w piance. Pierwsze jest to Crisp Morning Air i to mydło pachniało jabłkami, sadem, rosą. Naprawdę od razu jak zaczęłam je używać, to z tym mi się to mydło skojarzyło. A tutaj jest, że mnie pokręciła, Copacabana. <laughs> Coconut, mydełko, które pachniało niesamowicie kokosem. Kolejna rzecz to świeca YankeeCandle, to jest ta świeca gnu dwuknotowa w tym wyższym słoiczku, jest to North Pole Magic i zapach był niesamowity, uwielbiałam tą świecę odpalać w mieszkaniu. Naprawdę kojarzyła mi się ze świętami, już takim gorącym okresem przedświątecznym, ale też bardzo szybko ją wypaliłam i trafiła do projektu DENKO. Tutaj troszeczkę wosku zostało, no bo te świece nie do końca się wypalają, ale ja już jej nie odpalę, bo tutaj prawie już w ogóle nie ma knota. Także super, ja ją kupiłam w promocji w Home Store. Kolejna świeca z Bath & Body Works to jest cynamonowy słodki pączek. I powiem Wam, że to jest najgorsza świeca, jaką paliłam, ponieważ strasznie ciężko się wypalała, ten knot nie chciał się w ogóle palić, on się cały czas clił, nie rozpuszczał tego wosku, nie wiem, co z nią było nie tak. Dopiero pod koniec ona się coraz lepiej zaczęła palić. Nie wiem, czy może knot był felerny, czy wosk, nie mam pojęcia, ale szczerze Wam powiem, że najgorsza <laughs> świeca, jaką wypalałam z Bath & Body Works, ale zapach jest tak obłędny, jest tak słodki, o Jezu, naprawdę. Mogę się rozpuszczać, jeżeli chodzi o ten zapach. Cudo, ale no mówię, tutaj był problem z wypalaniem. Kolejna świeca Sparkling Snow YankeeCandle, świeca, którą zdenkowałam przed świętami, ale nie do końca jestem z niej zadowolona, ponieważ ona nie uwalniała swojego zapachu. Oczywiście jak stałam obok, czy teraz powącham, to ona bardzo ładnie pachnie, to jest taki zapach bardzo niespotykany. Ale jeżeli ja ją zapaliłam, paliła się 2 godziny, 4, ten zapach w ogóle się nie uwalniał. Nie wiem dlaczego, ale ostatnio mam pecha do tych świec i to nie jest moja pierwsza świeca, która tak kiepsko pachniała, bo ja już inne też, nie pamiętam dokładnie ich nazwy, ale inne świece z YankeeCandle też Wam pokazywałam i Wam wspominałam, że one w ogóle nie pachną po odpaleniu, także nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Twilight Woods, moje ulubione mydło z Bath & Body Works. Mam jeszcze jedno w zapasie, ale na razie zawsze idzie tam jako ostatnie, zawsze biorę inne, pierwsze z kolei, a to jeszcze czeka. Przepiękny zapach, to jest mój ulubiony zapach, jeżeli chodzi o linię zapachową Bath & Body Works. Przepiękny, uwielbiam. Seche Vite, wiecie, że jak już maluję paznokcie, to kolejna warstwa top coatu, wysuszacza i nabłyszczacza. No to jest oczywiście Seche Vite, kolejne opakowanie, ale już to, co teraz używam, denkuję, także za chwilę będę musiała kupić kolejne.
Następne tutaj produkty, lakier do paznokci, to jest Cocktail Blink i przepiękny szary kolor, o który też często pytacie, zdenkowany. Krem do rąk EOS, świetnie nawilża, jest bardzo poręczny, do torebki bardzo fajnie się sprawdza, bardzo lubię i też cały czas używam. Kolejna rzecz zdenkowana to jest wosk, nie YankeeCandle, tylko KringleCandle. Jest to szarlotka i powiem Wam, że jak ten zapach zaczął się uwalniać, to tak jakbym piekła dwa ciasta naraz, no bo tak niesamowicie pachniało jabłkami w mieszkaniu, no coś pięknego. Jak lubicie właśnie zapach szarlotki, to świeca czy wosk o tym zapachu na pewno przypadną Wam do gustu. Mój ukochany, ulubiony tusz Too Faced Better Than Sex, czy Better to nie wiem, ale tusz jest fenomenalny, pięknie wydłuża, pięknie pogrubia, u mnie się sprawdza. I w tym momencie jest to moja ulubiona maskara, bo ten efekt, który daje na moich rzęsach, które są krótkie, może mam ich dużo, ale są krótkie, jest fenomenalny, dlatego mam teraz drugie opakowanie i używam drugie opakowanie. Ups, zaraz znowu coś rozbiję. I świeca o zapachu mango i ananas. Jest to świeca, którą dostałam od Miss PK Project, którą serdecznie pozdrawiam. Stała sobie w łazience, wypaliłam ją. Pachnie bardzo świeżo, tak orzeźwiająco, owocowo. Naprawdę te świece są fenomenalne. I ostatni produkt, z którego nie jestem zadowolona, może nawet nie chodzi o zmywanie, bo zmywał paznokcie ok, ale to jest Isana, zmywacz do paznokci, ale powiem Wam, że w momencie, kiedy go kupiłam, ja nie zauważyłam tego w sklepie, no bo wiadomo, nikt nie odkręca i nie sprawdza. Tutaj nie wiem, czy kamera to pokaże, ale tutaj na wysokości tej sprężyny jest jakaś taka zielona, nie wiem, ciecz, to jest zielona ciecz, która po prostu blokowała dostęp zmywacza tutaj do tej pompki i jak zdenkowałam zmywacz z Petzfy, no to ten zmywacz przelałam do opakowania po zmywaczu z Petzfy, a to po prostu przerzuciłam. Chociaż tak jak mówię, no zmywał w porządku lakier, na pewno taki zwykły lakier bez żadnych drobinek. Miał problemy już zmywać lakier, który miał drobinki czy jakikolwiek brokat. No opakowanie od początku jest felerne, więc więcej na pewno nie kupię. I pusto, pusto i bateria się rozładowała, udało się. Także super, mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. To są produkty, które w ostatnim czasie zdenkowałam. Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego pokazuję świece i dlaczego pokazuję mydła, bo chcę po prostu Wam na bieżąco zdawać aktualizację, że nawet jeżeli coś kupuję w większej ilości, tak robię zakupy w Bath & BodyWorks, czy robię zakupy, jeżeli chodzi o świece, to ja to po prostu naprawdę denkuję. To nie jest tak, że kupuję i trzymam, tylko ja to zużywam cały czas, no bo po to się kupuje rzeczy, czy robię jakiekolwiek zapasy, jak się do jakiegoś sklepu nie ma dostępu. Bateria jeszcze działa, tak. Także dziękuję serdecznie za wspólnie spędzony czas. Jak macie jakieś pytania odnośnie tych produktów, to piszcie na dole i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
You got that magic, that magic, that magic. Oh, you got that magic, that magic, that magic about you.